Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Shadox, a dzisiaj to jest mój pierwszy filmik na tym kanale i zarazem informacyjny. Powiem głównie, z kim będę nagrywał i co będę nagrywał. A więc tak, na tym kanale będę nagrywał głównie Robloxa i Minecrafta. Potem to mogą być też inne gry, ale to się zobaczy. Będę to nagrywał z moim kolegą Draco, na który też ma kanał, więc możecie do niego wpadać. No i będzie też nagrywał Robloxa i różne inne gry. No i w każdym razie będziemy tutaj nagrywać razem właśnie różne obby i takie tam tryby w Robloxie, więc w komentarzach możecie podsyłać mi pomysły, w jakie tryby mogę pograć. Albo jakie serie zrobić w Minecrafcie, czy coś w tym stylu. No i możecie dać też łapeczkę w górę, jak nie chcecie, jakby... Jak nie chcecie, nie musicie, ale możecie, bo wtedy dojdzie to do większego grona osób i jak będą chciały, to będą mogły zasubskrybować. To ja żegnam się z wami. Chwilkę. Żegnam się z wami w tym kręcącym się, latającym, dziwnym kole. Nie, to nie jest kole. Tym